W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować bardzo wydajną farmę produkującą 5000 żabich lamp na godzinę. Link do farmy będziecie mieli w opisie, gdyż nie jest to farma mojego autorstwa. Oczywiście, jeśli odcinek się Wam spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, a także subskrypcję z dzwonkiem, a ja zapraszam do oglądania tegoż odcinka. Pierwszym krokiem będzie znalezienie biomu bazaltowej delty, gdyż tylko na niej mogą się zrespić magma cuby. Gdy już na tym biomie będziemy, musimy wejść ponad bedrock na wysokość 124 kratki. W momencie, gdy patrzymy na blok bedrocka, powinien to być 127 poziom i jest to zaznaczone na ekranie na czerwono. Następnie stawiamy dwie drabinki, wchodzimy po nich do góry i rzucamy enderperłę, patrząc się w bedrock. Gdy już będziemy u góry, polecałbym zbudować portal, aby dało się jakoś wrócić do świata normalnego. I jest to ostatni krok przed rozpoczęciem budowy farmy. Pierwszym krokiem będzie zbudowanie rzędu z podwójnych skrzyń na 9 kratek. W taki oto sposób. Teraz na każdej skrzyni należy postawić po jednym hopperze. Teraz należy od każdego hoppera postawić po 8 kratek w jedną stronę, aby powstała platforma 9 na 9. Teraz musimy postawić tory w taki sposób, że na początku dajemy 3 napędzane, później dajemy 3 zwykłe i znowu 3 napędzane. I tak robimy na całej tej platformie. Teraz wzdłuż platformy należy postawić dźwignię, aby oczywiście odpalić wszystkie tory i aby mogły się zaświecić. Od boku postawić trzeba trapdoor, aby było łatwiej wejść pod platformę. I pod każdym tym ostatnim blokiem dajemy też dźwignię. Teraz musimy od strony torów, od jednej i od drugiej strony postawić bloki tak, aby wagoniki nie wypadały. I powinno to wyglądać w taki oto sposób. I w tym momencie możemy już dać wagoniki na każdy tor, aby już sobie jeździły, gdyż one będą zbierać właśnie rzeczy zbierające się z tej farmy. Teraz musimy zrobić platformę w taki sposób, że tu stawiamy jeden blok, jedno dalej i niszczymy ten wcześniejszy. I tak robimy też z drugiej strony, żeby tutaj było o jedno głębiej, ale z tych stron już ma być do końca. Taka platforma po prostu łącząca to wszystko w taki oto sposób. I teraz to wszystko w środku trzeba uzupełnić. Na jednym z rogów trzeba postawić blok tymczasowy i od niego dwa bloki szkła, zostawiając w każdym rogu wolny róg. Teraz należy tutaj w środku wypełnić dirtem to wszystko.
W taki sposób. Teraz musimy na środku postawić blok. Jak już to mamy, kolejnym krokiem będzie rozstawienie łańcuchów na każdym tymczasowym bloku. Teraz należy zniszczyć całego rozstawionego dirta. Oczywiście nie musicie zbierać, gdyż to zbiorą właśnie wagoniki, dzięki czemu będziecie mogli sprawdzić, czy to na pewno działa. Teraz trzeba jeszcze zbudować obramówkę z bloków na blokach szkła. Do tej farmy będziemy potrzebowali po 4 żaby z każdego rodzaju, czyli 12 żab. Więc pójdziemy po żaby, ale trzeba zrobić schody do farmy, aby żaby mogły jakoś wejść. A oto schemat ukazujący każdą z tych żab. Jak widzicie, każda z tych żab daje inny kolor właśnie tych lamp. Zatem jest to żaba umiarkowana, ciepła oraz zimna. Pierwszym krokiem będzie udanie się na bagna i rozmnożenie żab, aby złożyły skrzek. I gdy już to będzie, należy odczekać 10 minut, aby pojawiły się kijanki. Już się pojawią, należy je wziąć w wiaderko z wodą. Aby uzyskać ciepłą żabę, czyli białą, należy umieścić kijankę na pustyni lub na jednym z ciepłych biomów, takich jak Badlands, dżungla i bagna namorzynowe. I po kilku minutach mamy żabę ciepłą. To samo robimy na jakimś zimnym biomie. I powinna Wam urosnąć taka oto żaba. Oto schemat, na którym macie wszystkie biomy oraz każdy rodzaj żaby, jaki na danym biomie urośnie. Żaby oczywiście należy przenieść do netheru, do naszej farmy. Jak widzicie, wszystkie żaby już mam, czyli po 4 z każdego wariantu. Teraz z każdej strony należy zbudować platformę, więc od każdego boku trzeba dodać jeszcze 8 kratek i zrobić z tego platformę. Teraz dookoła platform trzeba zrobić ścianę na wysokość od 2 do 3 kratek. W moim przypadku będą to 2, ale polecam zrobić na 3. Tutaj stawiamy dirta i na każdym łańcuchu, który otacza blok, kładziemy kraty. Teraz należy na każdej kracie postawić tymczasowy blok i na tymczasowych blokach oczywiście łańcuchy. I po tym wszystkim niszczymy dirta. Na środkowym łańcuchu należy postawić dirta i obok niego w taki sposób jak na filmie bloki żelaza. Dirta niszczymy i u góry kładziemy dynię wyciętą. I tak robimy jeszcze raz.
I nad ich głową należy postawić blok szkła. Teraz w jedną stronę robimy taką długą linię od środkowego bloku i tak co dwie kratki, aby powstał taki sufit z takimi liniami co dwie kratki. Oczywiście ze szkła, gdyż ma to zapobiegać spawnowi ghastów. Na środku farmy należy postawić 112 rusztowań w górę lub jakichś tymczasowych bloków. I gdy wejdziemy na górę, dookoła bloku musimy postawić szkło, żeby była taka platforma. Nie musimy robić dachu, gdyż ghasty się nie powinny zrespić i możemy tutaj sobie poawczyć. Zatem zróbmy 30-minutowy test. I oto efekt. Jak widzicie, farma działa naprawdę bardzo dobrze. Jak na 30 minut jest to moim zdaniem naprawdę bardzo dużo rzeczy. No i w taki sposób doszliśmy do końca tegoż odcinka. Jeśli poradnik się Wam spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, a także napisać jakiś komentarz. Dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce.